Yours, I guide you home no matter where you are. One day my father.
You to me feel so right. It's like I'm born to.
Do przepisu, który się nazywa To ciasto będziesz robić codziennie. Przepis znajduje się na YouTubie. Potrzebujemy 200 plus 150 gram masła, 100 gram zwykłego cukru plus 200 gram cukru pudru, 2 jajka plus 4 jajka, 380 gram mąki, szczyptę soli, 2 łyżki kakao, 10 gram proszku do pieczenia, kilogram sera twarogowego, 3 łyżki skrobi ziemniaczanej, jedna puszka brzoskwiń w zalewie, 350 gram. 200 gram miękkiego masła, 100 gram cukru, mieszamy razem mikserem na jednolitą masę. Dodajemy 2 jajka, ucieramy dalej. 380 gram mąki, szczyptę soli, 2 łyżki kakao i 10 gram proszku do pieczenia mieszamy. Łączymy składniki z kroku pierwszego i drugiego, mieszamy. Wyrabiamy ciasto dłońmi, podzielimy na dwie nierówne części, W międzyczasie roztapiamy masło do masy serowej. Większą część ciasta układamy na blasze.
Kilogram sera twarogowego, 200 g cukru pudru, 4 jajka. Wymieszamy mikserem na jednolitą masę. Dodajemy 3 łyżki skrobi ziemniaczanej, mieszamy mikserem. Wlewamy roztopione masło, mieszamy. 350 g brzoskwiń z puszki kroimy w kostki i paseczki i dodajemy do masy. Gotową masę wylewamy na ciasto czekoladowe. Drugą część ciasta poszczypujemy na drobne kęsy i układamy na wierzch masy nierówne kawałeczki. Pieczemy to ciasto w temperaturze 180 stopni przez 60 minut.
Już za późno.